Najlepsza strona do wymiany skinów to oczywiście PirateSwap. Jeśli masz stare, niepotrzebne skiny, wbijaj i używaj kodu BARTOLO. On ci da trzydzieści pięć procent przy doładowaniu. Jeśli chciałbyś sobie dopłacić do nowych skinów, noże, karabiny, snajperki, pistolety, wszystko w zasięgu ręki. Potrzebujesz tego, jeśli masz nadmiar skinów w ekwipunku. Pamiętaj, kod BARTOLO wiecznie oddaje. Tutaj daje ci trzydzieści pięć procent do balansu. Możesz mieć nowy nóż, karabin lub cokolwiek zechcesz. Link w opisie. Cześć, siemano, jestem Bartolo. Dziś mamy kolejny odcinek z serii Wszystko albo Nic na CaseHug kropka com. Oczywiście, drogi widzu, na wstępie, jeśli nie masz osiemnastu lat, możesz tylko oglądać, ale jeśli ukończyłeś osiemnaście lat, kod BARTOLO daje ci dwadzieścia procent przy doładowaniu. Dolarek na start i bierzesz udział w giveawayach, oczywiście doładowując z moim kodem, które prezentują się w następujący sposób. Jest ich trzynaście. Mamy takie tutaj skinki i jest konkurs, by wziąć w nich, w nim udział, wystarczy doładować za czterdzieści pięć złotych czterdzieści cztery grosze z moim kodem. Wtedy wy mi się tam pojawiacie i ja sobie was będę losował. Więc tak, zacznijmy od skrzynki takiej... Nie, to bitwa, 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 przepraszam bardzo. Tu dołączam, normalnie. Co ja żem... Halo. F pięć. Coś zlagowałem. Halo, co jest z tobą? Mordziaty. A jeśli... Stronka mi się zacięła. O, działa. Oczekiwanie na start. Albo dobra, dawaj tutaj. Dołączymy sobie do drugiej drużyny. Dawaj ziomek boty. Martyno. Drogi widzu, trzymaj kciuki. dwieście, dwieście, czterysta, osiemset, znaczy czterysta i tysiąc dwieście. No, taka... Okej. Okay. Tutaj mamy ostatnie wygrane. Okej. Aha, tutaj boty też jak wygrają, okej. O, wypłaciłem go dzisiaj Factory New. Asimowa wymieniłem na PirateSwap, oczywiście z kodem Bartolo. Coś ciekawego tutaj leci, no kurwa tak. Okej, Pinstream chłopowi dropnął, a jaki stan nie jest napisane. Olympusa mam Factory New, w StatTraku oczywiście. Chuj, że nie używam Zeusa, ale musi wyglądać. No i co? I nie, nie dzieje się, nie? No to chuj. Create.
Stwórzmy sami taką. Nie będziemy czekać. Weźmy boty. Cztery skrzyneczki. Cztery skrzyneczki i... Okej, to jest klasyk. Musiałem zobaczyć, bo nie byłem pewny. No kurwa, na razie słabo się zwraca. Chyba że... No nie. Patrzcie, przeszli na prowadzenie o stówkę. Okej. No i teraz kurwa... Kurwa, oni mają Royala, nie my. No to już wiadomo, kto wygrał. Houla trafili. No pięknie trafili, dobrze. To chuj mi w dupę. Um. A, to jest moja bitwa, sorry, misklik. Ale powalczymy z kimś, poczekajmy chwilę. Może coś się stanie ciekawego. sześćdziesiąt osiem. Nie, nie, nie. Ej, do, dawno shirta nie robiliśmy, nie? Zróbmy za całość na shirt. Będzie na dwadzieścia skrzynek, prawda? Utwórz na trzech. Shirt na trzech utworzyliśmy. I pewnie damy nitro, bo oni lubią pieniążki. I dajmy sobie Isamu, który też lubi pieniążki. cztery, czyli musimy mieć dwanaście tysięcy przynajmniej. Zaczynamy od Royala i rękawiczek. Dobrze. Dobrze, niedobrze, bo Asiimov za pięćset, rękawiczki za trzysta. Mm. Okej. No kurwa, nie no, nie ma chyba tragedii. tysiąc sześćset pięćdziesiąt. Mm. Ponad dwa tysiące już mamy. Nie no, to chyba spoko jak na sześć skrzynek, ale to tylko chyba, bo nie jestem pewny, czy to jest spoko. dwa siedemset. Mhm. No tak kurwa z trzy royale, jeszcze cztery i byłoby dobrze, tak mi się wydaje przynajmniej, nie? Mamy pierwszego. Kurwa, jakby ten Doppler trafił. Okej, chrum. Za sześćset, dobrze, chrumek jest. Mm, dobra, jest kolejny royalek i dwa drogie kałaszki. Mm, Okej, kolejny chrumek. Mogłoby być lepiej. O, tu też royalek, pięknie. Okej, tysiąc, nie, pięćset, okej. trzy, cztery, pięć, siedemset. Jeszcze brakuje troszeczkę jednak nam do celu, bo musimy mieć dwanaście koła. Okej.
Nie, teraz słabiutko, bo cztery dyszki. Okej, nie wiem co to... Uuu, trzysta złotych, dobrze. Ale wydaje mi się, że będą delikatne plecy, aczkolwiek nie chciałbym ich. Cztery, no mamy kurwa osiem koła. To tak jeszcze z trzy rojale teraz. Okej, słabo. Hmm. No to tak z półtora koła w plecy będziemy, tak mi się kurwa wydaje. O, czekajcie, czekajcie. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć koła mamy. No dziesięć i pół koła łącznie. A nie, osiem stówek, to nie ma tragedii. Spoko, spoko. To może zróbmy sobie też na szerdzie, ale na Jokerze. Na przykład O T O. Też za całość. Okej. Na dwóch na szerdzie. Utwórz. I weźmy sobie losowego bota. Okej. Uuu, pięknie, zaczynamy od dwóch rojalów. Dobrze. I dwie kosy. Bardzo dobrze. Nie są to jakieś kurwa wybitne kosy, ale jest git. No bo skrzynka kosztuje sto pięćdziesiąt, musimy mieć cztery dwieście dziewięćdziesiąt sześć, liczmy, dziewięćdziesiąt jeden, przepraszam. Więc no na razie mam tysiąc osiemset, ale okej. Mm. Oj, teraz śmietnik poleciał. Ej, ja miałem... Czemu mi zostało tysiąc siedemset? Co ja odjebałem? A bo ja miałem trzy przecież. Kurwa, nieważne, nieważne. Misklik, mordeczko, misklik. tysiąc osiemset. O, jest kolejny rojalek, dobra. Tam jakiś fejdzik się przewijał, ale no, no słabiutko, słabiutko. Lorka Shadow Daggersy. Myślałem, że lepiej będzie, jak zobaczyłem te, na początku te, te dwa rojale. No ale widzicie widzowie, kod Bartolo. Tak, zdecydowanie kod Bartolo. Używajcie, polecajcie znajomym. O, kolejne Shadow Daggersy, to na pewno będą. Tak, tego byłem akurat pewny, aczkolwiek będzie zwrotka. No nie, tu brakuje jeszcze. Okej. Mm, ile ja mówiłem? cztery dwieście dziewięćdziesiąt. Mało, mało będzie.
Nie. piętnaście, szesnaście złotych pleców, to nie ma... Dobra. czterysta osiemdziesiąt. Ja bym ją chciał zobaczyć. Ja bym chciał ją skopiować. To jest jakaś nowa skrzynka. Ej, to w ogóle mi się wyświetla jako nowe. Dobra, sprawdźmy te nowe skrzynki. Ile ja mam? trzy dwieście czterdzieści sześć. Mm. trzy dwieście czterdzieści sześć. Dajmy tą. Zróbmy coś kurwa dziwnego, nie? To jest popierdolone, co ja właśnie robię. Nie było tego. Nie zrobiłem misklika. Zróbmy wszystkie nowe. Zróbmy tak. To już za dużo. To tą wypierdalam. I mi się mieszczę w budżecie. Underdog trzy dwieście trzydzieści jeden. Pyk, pyk, pyk. I lecimy z tematem. Poker, buła, Bati. Dobra, Bati wygrywa. Zdecydowanie. Po tej bitwie, bez względu na wynik, kończymy, bo się zaraz kurwa zaszczam. Ale drogi widzu, oczywiście kod Bartolo. sześć złotych różnicy między mną a Batim. Mm, o kurwa. A nie, bo to underdog. Już się zacząłem cieszyć. Pierwszy raz widzę tego skina, ale jest kurwa drogi, ja pierdolę. Okej, okej, czyli buła wychodzi na prowadzenie. Mhm, sto dwadzieścia pięć. Dwóch panów się trzeba pozbyć. Hmm. Drogi widzu, użyj kodu Bartolo. Naprawdę, on oddaje. Okej, słabo. Ale czekajcie, bo zaraz wjeżdżają te drogie skrzynki. Mhm. Okej, okej. O kurwa. Teraz trzy rojale im. Niedobrze. A ja cały czas przegrywam. A jeszcze dziesięć skrzynek.
Nie, słabiutko. Słabiutko, drogi widzu, aczkolwiek okej. W następnym odcinku może odpalimy procentówki. To jest myśl, no. Okej, ten trafia Royala, szkoda, że nie była. Szkoda, że to skrzynka za osiem złotych teraz zobaczyłem. No ile? O kurwa. Fajnie, bo jakby coś im z, z tej skrzynki za osiemset na przykład dwa Royale. Bo ten mnie prześcignął chyba, tak? Tak, ten mnie prześcignął. Teraz jeszcze im nie dawaj Royali. Teraz im daj Royale. Nie, teraz jeszcze nie. Dobrze. Uuu, dobrze. Teraz im dwa, daję dwa Royale. Kurwa, rękawiczki, ale czekaj. Nie. Rękawiczki wciąż droższe od pięć streamów. Okej. sześćset złotych różnicy. No nie, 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 nie. Drogi widzu, łapka w górę, komentarz, subskrypcja, Discordzik i widzimy się w następnym odcinku. Dołącz do konkursu. Cześć.